Jest to już dziewiąty odcinek z serii tworzenia serwera. Jeżeli Wam pomogę, jeżeli użyjecie tego na przykład, co ja za chwilę przedstawię, to możecie dać znać na dole pod tym filmem. Jeżeli macie pomysły, to piszcie też na dole właśnie w komentarzach i lajkujcie swoje nawzajem, żebym wiedziała, co zrobić w kolejnym odcinku. A w dzisiejszym będziemy sobie tworzyć aukcje i będziemy sobie tworzyć właśnie skrzynki razem z kluczami. Jest to fajne urozmaicenie, na większość trybów można coś takiego użyć, a gracze to naprawdę lubią. Także zapraszam Was do oglądania, już nie przedłużam, yy, miłego oglądania. Będziemy sobie dzisiaj używać właśnie takich oto pluginów trzech, które właśnie tutaj widzicie. Będziecie mieć je w opisie, w paczce do pobrania. Jest to wszystko na wersję jeden dwanaście dwa. Jeżeli chcecie na inną wersję, to musicie na internecie po prostu znaleźć wersję, która Was interesuje. W pierwszej kolejności wgramy sobie aukcję. Myślę, że z nimi pójdzie szybciej niż ze skrzynkami. Także przeładowujemy sobie tutaj wszystko. Zobaczmy, czy tutaj nie ma żadnych... Dobra. Yy, wgrywamy sobie oczywiście nasz plugin na aukcję, czyli Crazy Auctions, do naszego folderu plugins i przeładowujemy reload confirm, yy, całość tutaj serwera. Ja Wam chcę wspomnieć, że jeżeli macie serwer, na którym grają jacyś gracze już yy, i po prostu macie jakąś tam liczbę pluginów, ogólnie przeładowywanie serwera przez reload yy, często tworzy różne problemy i nie polecam tego robić przy większej ilości graczy, tylko po prostu zwykłe restarty, to tylko tak w ramach wam tutaj takiej wstawki i powiedzenia, że no reloady niekoniecznie są dobre, ale jeżeli tak sobie na testowym robicie, no to reload tak naprawdę nic złego wam tutaj nie zdziała. Zobaczmy, czy nam się tutaj załadowało. Jak widać, Crazy Auctions się załadowało. W ogóle nie wiem, czy to jakieś przedmioty mam w nieważne. To teraz ja wam pokażę, jak wygląda takie Crazy Auctions. Wpisujecie sobie ukośnik A H i tutaj właśnie y, pojawiają się wszystkie aukcje, które wystawią gracze. Przejdziemy sobie teraz do naszego WinEscape'a, do naszych tutaj plików serwerowych. Wejdziemy sobie w folder, który nam się wygenerował, czyli Crazy Auctions i powiem wam, że tak, Messages Y M L to standardowo jest oczywiście spolszczenie wszystkiego, ja wam polecam to zrobić. Jeżeli ktoś nie zna na tyle angielskiego, żeby to samemu przetłumaczyć, to Google Translate oczywiście możecie sobie użyć, tylko no słowo w słowo lepiej z Google Translate'em sobie nie wpisujcie, tylko jakoś, żeby to po polsku normalnie brzmiało, bo wiadomo, jak Google ym, tłumacz nieraz tłumaczy dziwnie. Także tu możecie sobie wszystkie komunikaty przetłumaczyć, a warto to zrobić, mimo tego, że troszeczkę czasu to zajmie, ale warto to zrobić, no bo chyba lepiej, żeby było po polsku niż po angielsku. Tutaj w tym pliku data Y M L Macie wszystkie aukcje po prostu, które zostały rozpoczęte, jeżeli takowe są. No teraz żadnych nie ma, więc tutaj jest puste, no i tutaj nie trzeba też nic ustawiać. Ale przechodzimy teraz do config Y M L i tutaj już troszeczkę więcej zabawy jest. Ja wam niestety no nie wytłumaczę linijkę po linijce, bo to zajęłoby naprawdę dużo czasu. Yy, ale wytłumaczę wam takie najważniejsze rzeczy. Może zaczniemy od końca, ponieważ tutaj, jak widzicie, po kolei można ustawiać wygląd tych G U I, które się po kolei otwierają. No i tutaj też proponuję użyć translate'a, yy, w sensie no, w-, u-, po prostu słownika czy coś, żeby po prostu to przetłumaczyć. Nie ma co tutaj zbytnio wam dużo mówić, bo jak już to przetłumaczycie, wejdziecie sobie po kolei, to będziecie mogli wiedzieć co, gdzie, jak, do czego, yy, ale kolorystycznie jest to całkiem ok, więc, więc tutaj akurat też myślę, że zmieniać nie trzeba. Jeżeli będziecie uparci, no to możecie już troszeczkę, troszeczkę się zagłębić, zobaczyć, że to są na przykład I D itemów, y, które mają być ustawione, tutaj jest miejsce, w którym to ma być, y, tutaj jest nazwa tego całego i tak dalej, to możecie sobie poszperać. No ale mówię, no nie będę wam tego wszystkiego tłumaczyć, no bo jak widzicie, tu jest strasznie tego dużo. Ale wytłumaczę wam teraz, y, sam początek. Y, tutaj możecie sobie ustawić nazwę całego pluginu. Na przykład możemy napisać aukcja Rap3rka. Y, niżej macie wygląd G U I, który po otworzeniu po prostu tych aukcji tutaj się na górze będzie wam pojawiał, czyli możecie też napisać aukcja Rap3rka. To znaczy nie musicie tego pisać, wy sobie wymyślicie oczywiście swoje te. Y, zmieniacie tylko to, co jest pomiędzy tymi kreseczkach na górze. Y, tutaj po hashtagu jest informacja po prostu, co dana linijka robi, więc to jest w ogóle wam niepotrzebne. Wy zmieniacie tylko to, co się znajduje w tym. Y, w tych między tymi dwoma po prostu kreseczkami. Y, kolejne tutaj są kilka takich, jakby to powiedzieć, rzeczy do zmiany też przez, y, translate, tak jakby nazwy, y, poszczególnych rzeczy. Ym, I tutaj już przechodzimy niżej. Mamy coś takiego jak sell time, czyli przez ile czasu, przez ile dni ma dana aukcja danego gracza po prostu się tutaj, że tak powiem, trzymać na tej głównej stronie. Ym, no i tutaj możecie sobie ustawić, nie wiem, pięć, ile tam chcecie dowolnie. Kolejną rzeczą ważną tutaj, jakieś są duperele, też tak samo jest z właśnie przebijaniem, czyli z, z licytacją. <laughs> Tak samo jest z licytacją tutaj do ustawienia. No i tutaj mamy coś takiego jak minimalna cena sprzedaży. Możecie sobie ustawić, ile za ile minimalnie musi-, m-, mogą gracze wystawiać przedmiot i ile mogą maksymalnie, za ile maksymalnie mogą wystawić jakiś tam przedmiot. Kolejną rzeczą tutaj ważną jest to, że możecie tak samo ustawić właśnie z licytacjami i na koniec w sumie możecie sobie ustawić jeszcze dźwięki, czy mają jakieś być, y, czy nie, czy mają być zablokowane, y, czy ma być zablokowany po prostu, mm, czy ma być zablokowany na przykład właśnie aukcje, czy mają być zablokowane wystawianie przedmiotów. Możecie właśnie to tutaj sobie w tych miejscach ustawić. I to chyba na tyle, jeżeli chodzi o aukcję. Ja sobie to zapiszę. Pokażę Wam jeszcze, że jeżeli teraz przeładuję całość, to pod ukośnik aha, y, aha, ja chyba napisałam aukcję zamiast aukcję. Poczekajcie, to, to, to taki szybki wypadek chyba. Aha, no dobra, aukcja ma być, nieważne.
Więc sobie jeszcze raz to przeładuję i jak widzicie, tutaj jest ta nazwa, którą przed chwilą ustawiliśmy. Wchodzicie w A H i tutaj też jest ta nazwa, którą przed chwilą ustawiliśmy. Jeżeli chcecie na przykład wystawić jakiś przedmiot, to oczywiście wpisujecie A H, sell i tutaj jakaś ilość pieniędzy, za którą wystawiacie. To się w tym momencie pojawia Wam tutaj i mogą gracze tutaj od Was to odkupić. Zaprezentuję Wam jeszcze stronę, na której możecie sobie znaleźć wszystkie permisje i wszystko właśnie związane z tym pluginem. Dobra, mamy tutaj taką oto stronę na Spigot M C. Macie właśnie tutaj te Crazy, Crazy Auctions, możecie sobie pobrać. I tutaj na dole w momencie, kiedy zjedziecie, macie coś takiego Comments and Permissions, możecie sobie tutaj właśnie wejść. I tutaj macie wszystkie permisje za odpowiednie rzeczy. Może Wam jeszcze szybko wytłumaczę, żeby w ogóle działała tak jakby działało akcje, aukcje każdemu graczu. Musicie dodać coś takiego jak Crazy Auctions Access. Już wiecie, jak dodawać permisje, także, także tego Wam tłumaczyć nie muszę. Dodajecie po prostu każdej randze, której chcecie, żeby mogła używać. Dodajecie coś takiego jak Crazy Auctions. Jeżeli chcecie, żeby mógł ktoś tam sprzedawać, macie coś takiego. Jeżeli chcecie, żeby mogli licytować, macie coś takiego. Ym... No i w sumie tutaj chyba na tyle, jeżeli chodzi o permisję. Właśnie polecam na tą stronkę wejść, bo tutaj macie wszystko napisane i tu się pojawiają właśnie update'y. Jeżeli coś zostanie dodane, no to, no to mamy tutaj właśnie y, update y, właśnie na tej stronce. Możecie sobie zupdate'ować ten plugin. I teraz kolejną rzeczą jest tworzenie skrzynek. Skrzynki pokażę Wam y, te, które ja mam po prostu na serwerze. Dla mnie na przykład ten plugin jest naprawdę fajny i mi się naprawdę bardzo podoba. I do tego używam dwóch pluginów. Jeden plugin jest to na hologramy, ponieważ to, co wyświetla się nad skrzynką, jest zrobione osobno w hologramie. Ja Wam też zaprezentuję szybko, jak można fajnie hologramy edytować, przenosić, bo ja się na przykład z tym przez długi czas męczyłam i wcześniej nie wiedziałam, że taka funkcja istnieje, więc Wam to pokażę. Przenosimy sobie te dwa oto pozostałe pluginy, które nam zostały, do naszego folderu plugins i przeładowujemy oczywiście całość, jak to, jak to, jak to zawsze. Zobaczymy, czy one się załadowały. Dobra, jak widać tutaj pluginy się załadowały. No i Wam teraz pokażę, w jaki sposób tworzy się ogólnie hologramy. Wpisujemy coś takiego jak H D Create i na przykład ym, skrzynia, skrzynia y, startowa, dajmy na to. Tworzy nam się. Teraz stworzymy sobie skrzynki, przenosimy dwa pluginy, których właśnie będziemy tutaj używać. Osobno tworzę hologram, ponieważ ten plugin nie umożliwia hologramów, a myślę, że osobne zrobienie hologramu jest, można po prostu bardziej tutaj się popisać i w fajniejszy sposób to zrobić. Więc przenosimy do folderu plugins i przeładowujemy całość.
Jak to standardowo tutaj przeładowaliśmy, zobaczymy, czy tutaj pluginy się załadowały. Jak widać, się załadowały. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób tworzy się po prostu jakiś tam hologram. Wpisujecie H D create i nazwę tego hologramu, na przykład to będzie, dajmy na to, skrzynka jeden, skrzynka jeden. I tworzy Wam się taki oto, taki oto właśnie hologram yy, o takiej nazwie. Yy, wchodzimy teraz do naszych plików, yy, robimy re refresh yy, i po prostu wchodzimy tutaj właśnie w ten folder z hologramami yy, i w plik database iml i iml. I tutaj właśnie macie to, ten hologram, który nazwaliśmy, czyli skrzynka jeden. Mamy tutaj ten hologram, lokalizację tego hologramu, świat, dokładne kordy i linijki po kolei tego hologramu, jakie wyświetlają się właśnie na serwerze. Więc możemy sobie w łatwy sposób to zedytować, ponieważ oczywiście można to robić też za pośrednictwem tutaj serwera, jakby na serwerze, czyli wpisujecie na przykład H D setline, y, później nazwę tego hologramu skrzynka jeden, y, później numer linijki jeden i później test, tak? I w ten sposób zmieniacie, no ale to nieraz można się zgubić, albo y, coś jest dłuższe niż chcecie, a na przykład tu nie wystarczy wam miejsca i tak dalej. Więc możecie to samo zrobić tutaj. Czekajcie, teraz musimy to przeładować, bo ja stworzyłam sobie, właśnie zmieniłam, więc to się zmieni. Dobra. Jeżeli chcecie coś pokolorować, to sobie dajecie tą kreseczkę na górze, wpisujecie na przykład testowanie, zamykacie oczywiście tą kreseczkę, zapisujecie i robimy H D reload i jak widzicie, tutaj nam pokolorowało ten, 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 ten napis. I teraz jeżeli chcecie na przykład taki napis przenieść, możecie coś takiego wpisać. H D move here i tutaj nazwę tego właśnie hologramu, który macie. Yy, poczekajcie, H D skrzynka tam było, skrzynka jeden. I możecie sobie transportować ten hologram gdzie chcecie, yy, ale to za chwilę zrobimy, tylko na początku zajmiemy się jeszcze właśnie tutaj pluginem ze skrzynkami, więc wiecie mniej więcej, jak ten właśnie hologram tutaj przenieść. Można sobie go dać tak centralnie, na przykład nad skrzynką, zmienić oczywiście nazwę jak tam chcecie i w ogóle. Dobra, przechodzimy teraz do folderu z skrzynkami. Dobra, także wchodzimy sobie do SimpleCrates i tutaj mamy wszystkie pliki właśnie ze skrzynkami związane. Na samym dole możecie sobie wszystko przetłumaczyć na polski. Oczywiście to jest tak jakby takie wiadomości, message. Global Settings możecie sobie ustawić, czy chcecie, żeby były widoczne, czy był widoczny podgląd po kliknięciu na przykład prawym na skrzynkę, czy chcecie, żeby ten podgląd był widoczny, czy nie. Ym... Kolejną rzeczą jest tutaj crate, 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 nie wiem, jak to się tam czyta, location, czyli po prostu wszystkie skrzynki, które są ustawione na serwerze. I tutaj mamy właśnie przykładową skrzynkę już stworzoną. Jeżeli chcecie zrobić nowy plik, to możecie sobie po prostu to skopiować oczywiście. Yy, zrobić tutaj, kliknąć prawym, nowy plik i nazwę skrzynki, która ma być, czyli na przykład dajmy na to startowa. Klikamy Enter i wklejamy całą zawartość, C I R V, C I R V, Ctrl, Ctrl C, Ctrl V, o tak będzie bardziej profesjonalnie brzmiało. I dobra, i tutaj mamy sobie tą skrzynię właśnie example. Jeżeli chcemy ją sobie ustawić, słuchajcie, to musicie mieć w E Q zwykłą skrzynkę, kliknąć, normalnie ją sobie postawić i teraz wpisać coś takiego jak crates set example. I w tym momencie właśnie ustawiliście sobie tutaj taką skrzynkę, której już rozwalić się nie da, ale klikając lewym, jak widzicie, nie ma żadnego podglądu rzeczy, które powinny być. I to ustawiacie właśnie, jak przed chwilą mówiłam, w tym plugin, tutaj właśnie w tym miejscu Global Settings. Jeżeli tutaj zmienicie na true, to będziecie mieć ten pogląd razem z szansą na drop. I klikamy sobie tutaj w example, wchodzimy teraz i możemy ustawić sobie nazwę klucza, na przykład y, klucz startowy, klucz do skrzyni startowej. Dobra, tak będzie się właśnie nazywać tutaj ten klucz do skrzyni startowej. Ja Wam teraz to zaprezentuję, przeładujmy sobie tylko to crates reload. Yy, Nie wiem, czemu nie działa ta komenda teraz, confirm. Powinno Wam to normalnie działać, ale nie chcę teraz do tego dochodzić, to jest nieistotne. Możemy sobie teraz nadać crates give Rap3rka i tu będzie example jeden. I daliśmy sobie właśnie kluczyk, zmieniliśmy nazwę, jak widzicie, klucz do, skrzy- do skrzyni startowej już jest napisane. I dobra, tutaj ustalacie, yy, co takiego ma być, co takiego może być jakby skrzynką, tak? Kolejną rzeczą jest to, co wyświetlane jest podczas otwarcia takiej skrzynki. Ta, teraz mamy to po angielsku, możemy na przykład tutaj napisać, że gracz otworzył skrzynię jakąś tam. Już ustalacie to według własnego, według własnych widzimisiów. Tutaj macie wiadomość, jaka ma być wyświetlana dla wszystkich, a tutaj macie wiadomość, jaka ma być wyświetlana dla gracza. Jeżeli nie chcecie, żeby w ogóle to było wyświetlane, no to po prostu usuwacie i zostawiacie tutaj tylko dwie te kreseczki na górze. Kolejną rzeczą jest to, że przechodzimy sobie właśnie do nagród. Y, tutaj macie pierwszą reward, reward, jak zwał, tak zwał. Y, to jest oczywiście jakby główna taka klasa y, właśnie tych oto nagród. I tutaj pod tym macie nazwę nagrody. Możemy to na przykład zamienić na y, kasa, na przykład. Dajmy na to, że to nazwiemy kasa. Mamy command, tutaj wszystkie komendy, które będą wykonywane. Mamy komendę pierwszą, komendę drugą i tutaj ustalacie bez żadnych, widzicie, tutaj nie ma żadnych jakichś tych ukośników i tak dalej. Tu jest wpisana po prostu zwykła komenda. Procent player procent to jest oczywiście zmienna, gdzie tu będzie się pojawiał wasz nick. Więc możecie tutaj to zamienić na co chcecie, na przykład say, dajmy na to yy, tru tu tu tu. I w tym momencie właśnie taka komenda się wykona. Możemy sobie aż otworzyć skrzynkę. Yy, poczekajcie, przeładujmy sobie jeszcze raz, to zobaczycie, o co mi chodzi dokładniej. Yy, nadam sobie jeszcze jeden klucz i zobaczcie, teraz wyświetliło się serwer Rap3rka tru tu tu tu. To jest właśnie ta zmienna player, która, yy, która jest wykonywana dla danego gracza, który otwiera skrzynkę. Kolejną rzeczą, jak już mamy tutaj komendę omówione, jest szansa na drop, czyli na przykład ustawicie pięć procent, no to jest pięć procent szansy na... Boże, dlaczego mój głośnik się odzywa? pięć procent szansy na drop y, danej rzeczy, którą właśnie tu ustawiliśmy. No i tutaj już mamy, y, co ma być wyświetlane ewentualnie w G U I. Ym, jaki to ma być item? Ym, Ym, dobra, bo musiałam tutaj szybkie cięcie zrobić. Jaki to ma być item, jaka ma być nazwa tego itemu, co ma być napisane właśnie na dole. Zobaczcie, jak sobie teraz zrobimy podgląd. Czekajcie, uruchomimy sobie ten podgląd, żeby było wiadomo, o co chodzi. Dobra, wchodzimy sobie tutaj w Global Settings jeszcze raz. Ustawiamy sobie na True. Wpisujemy sobie tutaj reload i klikamy lewym, jak widzicie, mamy ten podgląd i tu jest właśnie to, co jest w tym menu. Także wchodzimy jeszcze raz z powrotem w example. Tutaj proszę bardzo. Jeżeli chcemy zmienić nazwę właśnie tego G U I, czyli na przykład na skrzynię startową, to robimy tutaj to w G U I name i wpisujemy skrzynia startowa. Yy, więc to będzie już zmienione na skrzynię startową. Tutaj możecie jakieś dodatki, fajerwerki, particlesy dodać do tej skrzynki i tak dalej, i tak dalej. Yy, tego tłumaczyć nie będę, ale chcę jeszcze tutaj wytłumaczyć lore. To jest oczywiście to, co jest napisane pod przedmiotem. Yy, to sobie też ustawiacie, jak chcecie. Czy mają być jakieś enchanty na tym przedmiocie, który się pojawia tutaj w G U I. Yy, tutaj możecie jeszcze ustawić, jaka ilość ma być wyświetlana, czy ma być to błyszczące, czy też nie. Możecie na przykład ustawić tutaj na dziesięć. Przeładujemy sobie plugin i zobaczcie, jak to teraz wygląda. Klikamy sobie lewym i jak widzicie, skrzynia startowa jest napisane. Tutaj mamy już dziesięć sztuk, nie dwie, tak jak to było przed chwilą. No i tak mniej więcej się tworzy skrzynia. Mam nadzieję, że wyście mnie zrozumieli i wiecie już, jak to zrobić. Ale teraz w momencie otwierania tego wszystkiego, jak widzicie, nie dostaje się tego przedmiotu, który został tu ustalony. To jest tylko wygląd naszego G U I, tak jak tutaj sama nazwa wskazuje. To jest wygląd tego, co będzie się znajdować w tej skrzynce. A to, co ma się wykonać po na przykład właśnie otwarciu tej skrzynki, to ustalacie tutaj wyżej w komendach. Możecie tutaj dać przez give jakieś przedmioty, yy, wszystkie komendy, jakie wam nawet ze wszystkich pluginów przyjdą do głowy, nawet z pluginów, które sami napiszecie, możecie sobie tu wpisywać i ten plugin to wykona. Oczywiście możecie albo usunąć na przykład jedną komendę, jeżeli chcecie, żeby była tylko jedna, możecie stworzyć, nie wiem, kolejne, tylko pamiętajcie, że też nazwy tych komend muszą być różne, nie mogą być takie same, ponieważ to może plugin, że tak powiem, zepsuć. I mam nadzieję, że to zrozumieliście i że ten plugin wam się przyda, bo on jest naprawdę, mimo tego, że jest taki niby prosty, jest naprawdę fajny i możemy sobie jeszcze tutaj na koniec y, zrobić taką fajny, taki fajny myk. Zrobimy sobie jeszcze, czekajcie, y, zamknę to. Wejdę sobie w hologramy. Dobra, i sobie tutaj zrobimy coś takiego jak y, skrzynia startowa. Y, przeładujemy sobie tutaj H D Reload, proszę bardzo, H D move here, skrzynka, skrzynka jeden i jak widzicie tutaj mniej więcej y, można sobie też zawsze dopisać różne dziwne rzeczy pod tym, y, pod tym, pod tym hologramem. Y, także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli coś takiego użyjecie i wam się podoba, to będę ba-, bardzo się cieszyć. Y, Dziękuję za uwagę po prostu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Będę się starać tak raz w tygodniu właśnie stworzenia serwera taki odcinek y, robić, a dziesiąty odcinek, bo to już jest dziewiąty, będzie specjalny, niekoniecznie dotyczący pluginu, ale po prostu y, wszystkim związanym z prowadzeniem pl- serwera, także to jest mega ważne, więc zapraszam Was już teraz. Y, trzymajcie się, cześć!